Patrzcie.
On się pod deszczem schroni. Słyszałem, jak on robił takie...
Cicho. Słuchajcie, mamy lisa. Nie wiem, czy to widać.
A on nie jest zdechły?
Nie wiem, czy to widać, ale... Cicho. W razie czego.
No tak, bliżej.
Co, ja mam podchodzić?
No to przecież nawet nie widać na tej kamerze. Ej!
A on w ogóle się rusza?
Rusza się, merda ogonem.
Cicho.
Rusza się ledwo co.
On robi chyba coś piszczy, ten lis.
Chodź może tu bliżej.
No tak, żeby się ugryzł.
Ja mam lepszą tą. Ale to on tu ma pyszczek chyba.
Gdzie on nie tam dalej?
No to świeć tu bardziej. Ej! Trzeba mu coś tam rzucić, żeby zobaczyć jego reakcję.
Nie ma żadnego...
Manko, zobaczymy teraz reakcję wilka, lisa. To gdzie tu są patyki? O, tu są. Pięty.
Ale to chyba piszczał coś, się ruszał chyba.
No to chodź, ale patrz.
Czekaj, to powolutku, czekaj.
Powolutku, ja mam chyba, patrz jaki zasięg.
Cicho, cicho, cicho. Gdzie on ma w ogóle pysk?
Tam, o tam z tyłu.
Podchodzimy bliżej czy nie?
No to można podejść.
Ja się boję, cholera, że jak zaraz...
Tak patrz, o taka odległość, o taka mniej więcej.
Cicho. No chyba dalej nie widać na nagraniu. Ale jest tutaj lis, słuchajcie.
Ale patrz. Nie, to jakaś sarna.
To są kamienie!
To nie są kamienie.
To są kamienie! To jest scham! To jest scham! To nie jest lis! To są kamienie! <laughs>